10 styczeń 2015 rok. Znajduje się w miejscowości Idzików obok pięknego niegdyś pałacu. Spotkałem koło pałacu tutaj dwóch mieszkańców Idzikowa, którzy opowiedzieli mi nieco o historii tego zamku. Pokrótce, bo sami też dokładnie nie znają tej historii, ale opowiedzieli mi, jak to wyglądało kiedyś, kiedy ten zamek jeszcze prosperował i był w posiadaniu PGR-ów, który później został zlikwidowany, tak jak wiele PGR-ów w Polsce. Przejdę się teraz i pokażę, jak ten obiekt wygląda w chwili obecnej. Obiekt, który był piękny i popada w ruinę. Po drodze napotykam mostek, przez który przechodzę. W dole szumi piękny górski, czysty strumień. Pokażę go z dwóch stron, z mostu. To będzie jedna strona i następnie druga strona, gdzie ten strumyk wpada pod most. W tle góry i część wsi Idzików. Wracam do filmowania obiektu. Jak widać, popada w skrajną ruinę. Dach, który już prawie nie istnieje. Czas, wiatr i warunki atmosferyczne dokonują dzieła zniszczenia. Jak widać, jest to dość duży obiekt, wybudowany niegdyś przez Niemców. Był tutaj piękny pałac. Panowie, których spotkałem, pamiętają jeszcze czasy, kiedy tu właśnie w tym pałacu, w tym budynku była piękna świetlica, piękne pomieszczenia. Opowiadają nawet, że widzieli meble. Wszystko to przeszło później za czasów PRL-u jako posiadłość PGR-u. Pokazuję kolejne zabudowania wokół pałacu. To są budynki gospodarcze, stodoły.
Tutaj już troszeczkę przerobione budynki na budynki mieszkalne, które kiedyś inaczej wyglądały, były przystosowane z budynków pałacowych na budynki mieszkalne i następna część gospodarcza. Wszystko to było bardzo piękne, tak jak opowiadali mi tutaj mieszkańcy. Jeszcze raz zataczam koło kamerą, żeby pokazać ten popadający w ruinę pałac. To jest dach, a teraz pokażę niższe części tego budynku. Na ścianie widnieje tablica z napisem obiekt chroniony, o wstęp wzbroniony, grozi zawaleniem i tak dalej, i tak dalej. To, co się pisze na popadających w ruinę budowlach. Przez okno widać dach, który się już zawalił, rumowisko belek, dachówek czy blachy. Wszystkiego tego, z czego był zbudowany dach. Zachowały się jeszcze nad oknami rzeźby, zdobienia. Budynek budowany z cegły, z kamienia. No z pewnością widać, że było to coś ładnego. Szkoda, że to tak popadło w ruinę. Można to było dać dla ludzi bezpłatnie, którzy by na pewno zamieszkiwali, zrobiliby z tego jakiś użytek, może byłyby to mieszkania, może biura. Ale tak się u nas dzieje, że tak jak pies ogrodnika sam nie zje i drugiemu nie da, i wiele obiektów właśnie popada w ruinę. Jeszcze trochę i z pewnością nieodwracalne będą skutki popadania w ruinę tego pięknego niegdyś zamku w Idzikowie. I na tym kończę swoją relację.
I żałuję, szkoda mi bardzo, że ten obiekt, tak jak wiele innych na terenie Kotliny Kłodzkiej i nie tylko, popada w nieodwracalną ruinę.